Wracających do rzeczywistości. W salonach Empik i na empik kropka com znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz do szkoły w super promocjach. Na przykład wszystko do pokoju ucznia, laptop Microsoft Surface i tysiące podręczników. Empik. Witaj w klubie.
Czujesz, jak stres cię przygniata? Przez nerwy chodzisz najeżony? Waluset szybko przywraca spokój. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz w Play oferta na Twoich zasadach. Wybieraj i wymieniaj ulubione serwisy w ramach abonamentu, tak jak lubisz, w pakiecie super szybkiego światłowodu z telewizją.
Wybierz super szybki światłowód z telewizją za dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach z umową tylko na dziewięć miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
W takich chwilach naprawdę można poczuć spokój.
Spokój dadzą Ci też oszczędności. Otwórz konto oszczędnościowe Profit i zyskaj nawet pięć i pół procent w skali roku, jeśli aktywnie korzystasz z konta osobistego. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Uwielbiam mój kolor. Odziedziczyłam go po mojej pięknej babci. Do jednej roli musiałam go rozjaśnić, a kiedy chciałam do niego wrócić, zaufałam Oli. To proste i wygodne. Moc olejków i brak amoniaku. Kolor jest żywy i pełen blasku, a włosy bez widocznych uszkodzeń. Pokochaj swój kolor. Ufam Oli. Od Garnier. Naturalnie.
Dwie pary i jeden rzut monetą.
Tu jest bardzo luksusowo.
Wylosują wakacje na bogato? Czy podróż za jeden uśmiech?
A tam są wszystkie grzyby świata.
Sprawdź, co ci wypadnie.
Jezu, co ja będę robiła? Nigdy nie będę bogata. Zakupy, masaże, restauracje.
Orzeł czy Reszka? Nowy sezon. W sobotę o dwudziestej drugiej w T T V.
Nie mogłem pomagać córce z powodu drętwienia dłoni, więc zacząłem brać lek Neurobion Advance. Zawiera on witaminy B jeden, B sześć i B dwanaście, które aktywują, regenerują i chronią nerwy.
Neurobion Advance to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dobra, idę na przerwę.
Czas na przerwę. Czas na KitKat.
Determinacja, kreatywność, pasja. A wszystko to z miłości do czekolady. Excellence od Lindt Maître Chocolatier.
Wow! Nowe sosy nudle od Winiary. Danie w azjatyckim stylu w gęstym, bardzo gęstym sosie. Mmm, to lubię. Sprawdź duże nudle Winiary w gęstym sosie. Mam mood na azjatycki food.
Schwarzkopf Cream Supreme. Perfekcyjna koloryzacja w domu? Wypróbuj nowy Schwarzkopf Cream Supreme.
Bałam się zniszczyć moje włosy, ale teraz są chronione na wszystkich trzech etapach koloryzacji.
I są jedwabiście gładkie.
Kolor, którego pragniesz, z pielęgnacją, na którą zasługujesz. Nowy Schwarzkopf Cream Supreme. For every you.
Afryka Express. Nowy sezon od soboty o dziewiętnastej czterdzieści pięć.
To niezwykłe, jak twoje dziecko rośnie i zmienia się w mgnieniu oka. Już dziś wspieraj jego odporność z Nan OptiPro Plus dwa. To kompozycja aż pięciu oligosacharydów oraz immunoskładniki wspierające odporność. Nan. Żywienie dla przyszłości. Actimel? W naszej rodzinie pijemy go codziennie, wspierając naszą odporność. Gotowi, by zebrać wszystkie dwadzieścia jeden postaci Super Mario? Wspieraj układ odpornościowy swojego dziecka z Actimelem. Nowe opakowania dostępne już teraz.
Super szybki światłowód od Play za czterdzieści pięć złotych miesięcznie. Gotowy.
czterdzieści pięć złotych. To zrzutka po...
Jest nas piątka.
No, to mnie nie liczcie, będzie łatwiej. Muszę odpocząć od tej matmy.
To oglądamy czy gramy?
No przecież mieliśmy się uczyć. Właśnie się uczymy. Oszczędzać.
A umowa ogarnięta i na krótko, bo tylko na dziewięć miesięcy.
Konkretnie.
Wybierz super szybki światłowód dla klientów Play za czterdzieści pięć złotych miesięcznie po rabatach. Z umową tylko na dziewięć miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Jest na topie, jest uwielbiana, jedyna niepowtarzalna berlinka z szynki, brawa!
I wchodzę ja, cała na biało. Tada!
Zdradzisz swój sekret?
Oczywiście, szlachetne pochodzenie. Jestem z szynki.
Mmm, premium.
Numer jeden w Polsce, baby.
Berlinki z szynki to wysokiej jakości szynka, sekretna mieszanka przypraw i wędzenie dymem bukowym.
E, a gdzie cię można spotkać?
Jak dobrze to rozegrasz, to u ciebie przy śniadaniu.
Są parówki i są berlinki z szynki.
Na program zaprasza producent leku A P A P.
Miłego oglądania programu życzy jego sponsor, promotor leku na sen, Senamina.
Ośmiolatek.